W dzisiejszym świecie, pełnym hałasu i pośpiechu, łatwo zapomnieć o głębokim sensie sakramentu spowiedzi. Jednakże święty Jan Vianney, znany także jako proboszcz z Ars, pozostawił nam nieocenione wskazówki, jak właściwie przeżywać ten dar od Boga. W swoim kazaniu o złej spowiedzi święty Jan Vianney nie tylko demaskuje pułapki, w które często wpadamy, ale również ukazuje nam drogę do prawdziwego pojednania z Bogiem. Zapraszamy do wysłuchania tego niezwykłego kazania, które nie tylko otworzy nasze oczy na to, czym naprawdę jest spowiedź, ale także pomoże nam zrozumieć, dlaczego warto dążyć do jej właściwego przeżywania. Święty Jan Vianney, człowiek głębokiej wiary i wielkiego miłosierdzia, dzieli się z nami mądrością, która może przemienić nasze duchowe życie. Jego słowa są nie tylko ostrzeżeniem przed złymi praktykami, ale również pełnym miłości wezwaniem do nawrócenia. Czy jesteśmy gotowi, by zanurzyć się w nauczanie tego świętego i pozwolić, by jego przesłanie dotknęło naszych serc? Zachęcamy do wysłuchania tego filmu do samego końca, który wprowadzi nas w świat świętego Jana Vianneya i jego głębokiego zrozumienia sakramentu spowiedzi. Jego słowa są pełne mądrości i miłości, jakby sam Jezus przemawiał do nas przez jego usta. Pozwólmy, aby jego słowa stały się dla nas inspiracją do odnowienia naszej relacji z Bogiem i do dążenia do świętości. Głuchoniemy często stanowi obraz osoby, która przystępuje do sakramentu spowiedzi, jak chrześcijanin. Zdarzają się ludzie, którzy ignorują wyrzuty sumienia, inni zaś stają się niemymi, gdy przychodzi czas przyznania się do swoich grzechów. Jest to straszne nieszczęście, gdy ktoś z wstydu albo strachu ukrywa grzech śmiertelny. Wówczas samemu sobie przysparza cierpień, bo kłamie wobec Jezusa Chrystusa, odrzucając lekarstwo i miłosierdzie, które Zbawiciel ofiaruje skruszonym grzesznikom. Wielu ludzi popełnia także świętokradztwo podczas spowiedzi. Oby jednak ten grzech był na tym świecie tak rzadki, jak potwory. Życzę, aby moje słowa nie dotyczyły nikogo z obecnych tutaj w Kościele. Czy można wyrządzić większą zniewagę Bogu i Zbawicielowi? Dziś pokażę, jak bardzo Jezus Chrystus cierpi z powodu takiego świętokradztwa oraz jak ogromne jest Boże miłosierdzie dla takiego niegodziwca. Spowiedź jest najcenniejszą instytucją w Kościele Świętym. O tym mogą zaświadczyć zarówno błogosławieni w niebie, jak i potępieni na wieki. Ci pierwsi zbawili się przeważnie dlatego, że godnie przystępowali do sakramentu pokuty, podczas gdy drudzy zginęli na zawsze, ponieważ albo nie spowiadali się wcale, albo czynili to niewłaściwie. Dlaczego dochodzi do złych spowiedzi?
Przede wszystkim dlatego, że niekiedy nie robi się dokładnego rachunku sumienia. Trzeba badać głębiny swojego serca przy świetle i z wagą w ręku, nie ukrywając przed sobą niczego, bo nic nie zostanie ukryte na sądzie ostatecznym. Często sumienie jęczy i woła: zlituj się nade mną i wybaw mnie z tej strasznej przepaści. Czy mam być na zawsze oddzielony od Boga i nigdy Go nie oglądać? Co za straszne nieszczęście! Kto rzadziej się spowiada, niech poświęci więcej czasu na rachunek sumienia, niech robi go po modlitwie do Ducha Świętego i po polecaniu się Matce Najświętszej. Dobrze jest również prosić o łaskę dobrej spowiedzi podczas mszy świętej tego dnia, czynić dobre uczynki oraz umartwiać się w jedzeniu lub w spaniu. Warto prześledzić w myśli grzechy kilkakrotnie, aby głęboko zapadły w pamięć. Jeśli ktoś przed Komunią Świętą przypomni sobie jakiś grzech śmiertelny, niech nie przystępuje do stołu pańskiego, jeśli zapomniał o nim z własnej winy. Po drugie, spowiedź wymaga szczerego wyznania grzechów, co w przypadku ludzkiej pychy nie przychodzi łatwo. Oprócz samego grzechu należy także podać, ile razy został popełniony oraz jakie towarzyszyły mu okoliczności obciążające. W tym miejscu diabeł często oszukuje penitenta, nakłaniając go do szukania łagodnego spowiednika lub namawiając do zatajania grzechów, pokutując biedaków nadzieją na lepszą spowiedź później. W ten sposób diabeł uwięził wiele dusz, prowadząc je na zgubę wieczną. Świętokradzka spowiedź prowadzi do zaślepienia i zatwardziałego serca, które niekiedy trwa aż do śmierci, jak wiele odstraszających przykładów mogliby przytoczyć święci misjonarze. Świętokradztwo prowadzi do utraty łaski Bożej, wzmacnia wpływy szatana nad duszą i osłabia bojaźń Bożą. Zbawiciel ostrzega: będziecie mnie szukać i w grzechach waszych pomrzecie. Szczególnie grzech przeciwko czystości często prowadzi do złych spowiedzi. Przykładem jest pewien zakonnik, który uważany był za wzór doskonałości i zmarł w opinii świętości. Jednak okazało się, że potępił się, bo wstydził się wyznać myśli nieczyste. Nawet surowe pokuty, modlitwy i umartwienia nie pomogły mu. Po jego śmierci ciało kilkakrotnie wychodziło z grobu, co zakończyło się dopiero w czasie uroczystego egzorcyzmu, gdy dusza przyznała, że jest na wieki odrzucona i zażądała pochówku poza kościołem. Ktoś może zapytać, czy ktoś naprawdę odważyłby się ukrywać swoje grzechy i ryzykować jeszcze cięższe wyrzuty sumienia? Gdybym musiał to potwierdzić przysięgą, bez wahania powiedziałbym, że tutaj, wśród was, w tym kościele, znajduje się 5 do 6 takich grzeszników. O tym przekonacie się na sądzie ostatecznym i przypomnicie sobie, co dziś powiedziałem. Jak może chrześcijanin z powodu wstydu czy strachu ryzykować takim nieszczęściem?
Przyjacielu, pomyśl, co ci grozi za ukrywanie grzechów. Nie masz odwagi otworzyć serca przed swoim proboszczem. Ale czy on jest jedynym kapłanem na ziemi? Czy nie znalazłbyś innych księży, którzy z wielką życzliwością wysłuchają cię na spowiedzi? Obawiasz się długiej pokuty. Nie bój się, spowiednik pomoże ci. Będzie się za ciebie modlił i razem z tobą opłakuje twój grzech, aby uzyskać dla ciebie obfite miłosierdzie Boże. Przyjacielu, zlituj się nad swoją biedną duszą, za którą Jezus Chrystus tak drogo zapłacił. O, jakże ślepi są grzesznicy, którzy ze wstydu lub strachu unikają spowiedzi ze swoich upadków. Na co im to ukrywanie, skoro w końcu tajemnice serc zostaną ujawnione na oczach całego świata? Wypowiadając teraz to jedno słowo, którego wypowiedzenie wam przeszkadza, moglibyście uniknąć o wiele większego, strasznego wstydu, który was czeka na sądzie ostatecznym, a piekło, do którego zmierzacie, moglibyście zamienić na wieczne szczęście. Ach, jak wiele cierpień przynosi człowiekowi świętokradztwo. Nikt nie chciałby umrzeć w grzechu, ale wielu nie ma siły go porzucić. Boże, dręcz tych nieszczęśliwych i zaślepionych ludzi wyrzutami sumienia, by nie mogli im się oprzeć i wreszcie nawrócili się. Po trzecie, zdarzają się złe spowiedzi z powodu braku żalu, dlatego gorąco powinniśmy prosić Boga o skruchę. Kiedy ukrywamy grzech, odczuwamy wewnętrzny niepokój, który gryzie jak dziki tygrys. Jednakże gdy brak nam żalu, łatwo ignorujemy ten niepokój w naszym zaślepieniu. Dlatego też należy szczerym sercem modlić się do Boga o skruchę, jak już wspomniałem. Jak sprawdzić, czy mieliśmy właściwy żal podczas spowiedzi? Najlepiej widać to po zmianach w naszym życiu. Czy nie pobłażamy już dumie, gniewowi, zazdrości, skąpstwu, czy nie oszukujemy, czy pokutujemy, czy miłujemy cnotę czystości, czy jesteśmy gorliwi w służbie Bożej. Kto świadomie nie podaje liczby ciężkich grzechów albo nie ma prawdziwej intencji odprawienia pokuty, kiedy spowiednik ją zleca, źle się spowiada. Jeśli ktoś nie umie czytać, powinien powiedzieć spowiednikowi, żeby nie wyznaczał mu pokuty z książki do nabożeństwa. Zdarzają się czasem ludzie tak pyszni, że nie chcą przyznać, że nie umieją czytać i nie odmawiają pokuty, którą im zlecono. Nie ma powodu do wstydu. Trzeba po prostu otwarcie poprosić księdza o zmianę pokuty. Często zdarzają się złe spowiedzi dlatego, że penitent po rozgrzeszeniu nie ma ochoty naprawić krzywdy, którą wyrządził bliźniemu. Jak już wspomniałem, czasem warto zastanowić się nad wcześniejszymi spowiedziami, usuwać i naprawiać w nich wykryte niedociągnięcia. Ci, którzy ukrywają grzechy podczas spowiedzi, są prawdziwie nieszczęśliwi, noszą w sercach ciężar strasznego męczennika.
Ci, którzy wierzą, że przed śmiercią dokonają dobrej spowiedzi i naprawią swoje świętokradztwa, oszukują samych siebie. Są ślepi, bo nie zdają sobie sprawy, że diabeł nie pozwoli na to i będzie wszelkimi sposobami temu przeszkadzał. Bracia drodzy, badajmy tajniki naszych sumień i jeśli znajdziemy tam zatajone grzechy, wyznajmy je zaraz na spowiedzi. Ani pokuty, ani jałmużny nie zgładzą tych grzechów. Jedynym ratunkiem jest sakrament pokuty. Nie pozwólcie, by piekielny duch nadal was oszukiwał, odbierając wam bojaźń i wstyd przed grzechem, a przywracając je dopiero przy spowiedzi. Odrzućcie pychę, która boi się upokorzenia. Za 5 minut wstydu, jeśli szczerze oskarżycie się przed miłosiernym kapłanem, uchronicie się od wiecznego nieszczęścia i hańby. Kto za życia nadużywa Bożego miłosierdzia, nie znajdzie go w chwili śmierci. Pewnej chorej wezwano misjonarza w nocy. Powiedział jej wprost: Pani, jesteś w poważnym niebezpieczeństwie. Jeśli nie wyspowiadasz się należycie, to mając tak ciężkie grzechy, pójdziesz na potępienie. Czy to możliwe, że już umieram? Tak, to prawda. Od dłuższego czasu źle się spowiadałam i ze wstydu ukrywałam swoje grzechy. W tym momencie straciła mowę i zmarła. Prawdopodobnie poszła na potępienie. A jaki wstyd spotka świętokradców na sądzie ostatecznym? Będą wtedy pragnąć, żeby zwaliły się na nich góry, które mogłyby ich zasłonić przed oczyma całego świata. Co myśli osoba, która wyłudza rozgrzeszenie od spowiednika? Czy nie wydaje się jej, że słyszy z nieba głos upominający kapłana? Zatrzymaj się, bo najdroższa krew Zbawiciela woła i domaga się zemsty na tego świętokradcę. Nie rozgrzeszaj, bo ja odrzucam i przeklinam tę duszę. Świętokradcy, wy sprzedajecie Chrystusa jak wiarołomny Judasz. Kiedy zbliżacie się z grzechami do Komunii Świętej, zadajecie Zbawicielowi nową śmierć. Czy nie słyszycie, jak On zdaje się wołać do was z tabernakulum? Synu, czekaj, wstrzymaj się, nie żądawaj śmiertelnego ciosu twojemu Bogu. Pewien ojcobójca wciąż słyszał wokół siebie głos: Dlaczegoś mnie zadusił, czemu odebrałeś mi życie? Podobnych wyrzutów sumienia doznaje nędznik, który niegodnie przyjął ciało i krew pańską. Jaką naukę możemy z tego wyciągnąć? Używajcie wszystkich możliwych środków, aby wasze spowiedzi były dobre. Nie wyłudzajcie rozgrzeszenia, gdy trwacie w nałogu i nie macie szczerej intencji poprawy. Nie odbywajcie spowiedzi w pośpiechu, nie dobierajcie słów, które zasłaniałyby wasze grzechy i pomniejszały ich zło. Do Trybunału Pokuty przystępujcie z żalem, o który trzeba gorąco błagać Boga.
Jeśli przez lata ukrywaliście jakieś grzechy, wyznajcie je jak najszybciej, nie słuchając podszeptów diabła. Nie wyobrażajcie sobie, że wyznacie je później lub że w najgorszym razie zrobicie to w godzinie śmierci, bo wtedy może być za późno. Wtedy Bóg w swoich niezbadanych wyrokach może odmówić wam łaski. A jeśli kusi was, by ukrywać grzechy, pomyślcie, co powie wam na sądzie ostatecznym spowiednik, którego oszukiwaliście. Wszystko, co robicie, róbcie tak, jakbyście to chcieli zrobić w godzinę śmierci, wtedy nie zbłądzicie. Amen.
Bracia i siostry, aby dobrze się spowiadać, musimy najpierw zrozumieć, czym jest spowiedź i dlaczego jest tak ważna w naszym życiu duchowym. Spowiedź to nie tylko akt wyznania grzechów, ale przede wszystkim spotkanie z miłosiernym Bogiem, który pragnie nas obdarzyć swoją łaską i przebaczeniem. Pierwszym krokiem do dobrej spowiedzi jest rachunek sumienia. To moment, w którym w ciszy i skupieniu zastanawiamy się nad naszym życiem, nad naszymi czynami, słowami i myślami. To czas, abyśmy uczciwie spojrzeli na siebie i zrozumieli, gdzie popełniliśmy błędy, gdzie zraniliśmy innych i gdzie oddaliliśmy się od Boga. Nie jest to łatwe zadanie, ale jest ono niezbędne, aby nasza spowiedź była szczera i pełna. Kolejnym krokiem jest żal za grzechy. Żal ten powinien być szczery i głęboki. Nie chodzi tutaj tylko o poczucie winy, ale o prawdziwe pragnienie zmiany i poprawy. Powinniśmy zdać sobie sprawę, że nasze grzechy ranią nie tylko nas samych, ale również naszych bliźnich i samego Boga. Prawdziwy żal prowadzi nas do decyzji, aby unikać grzechów w przyszłości i dążyć do świętości. Następnie przychodzi czas na wyznanie grzechów przed kapłanem. Pamiętajmy, że kapłan jest tylko narzędziem w rękach Boga. To przed Bogiem składamy nasze wyznanie, a kapłan jest jego reprezentantem, który w jego imieniu udziela nam przebaczenia. Wyznanie powinno być szczere i pełne, nie możemy ukrywać żadnego grzechu, który świadomie popełniliśmy. Tylko w pełni wyznając nasze winy, możemy otrzymać pełne przebaczenie. Ostatnim etapem jest zadośćuczynienie, czyli naprawienie szkód wyrządzonych naszymi grzechami, na ile jest to możliwe. Może to być modlitwa, post, jałmużna lub inne dobre uczynki. Zadośćuczynienie jest wyrazem naszej skruchy i chęci naprawienia błędów. Bracia i siostry, spowiedź to sakrament miłosierdzia, który otwiera przed nami drzwi do nowego życia w łasce Bożej. Nie bójmy się przychodzić do spowiedzi, nie odkładajmy jej na później. Bóg czeka na nas z otwartymi ramionami, gotów przebaczyć nam i obdarzyć nas swoją miłością. Pamiętajmy, że każdy dzień jest nową szansą na poprawę i nawrócenie. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na działanie Bożej łaski, a nasza spowiedź niech będzie szczera, głęboka i owocna.